Witaj w piątym odcinku podcastu Od laika do stoika Wymyślone zmartwienia. Więcej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości. Seneka Młodszy. Większość rzeczy, którymi się martwisz, nigdy się nie wydarzy. Jeśli jesteś hipochondrykiem, tak jak ja, pewnie już wielokrotnie żegnałeś się z życiem w trakcie choroby. Jednak skoro słuchasz tych słów, to chyba nie było aż tak źle. A co z tym razem, kiedy popełniłeś błąd w pracy i twój szef lub współpracownicy go dostrzegli? Wyleciałeś z roboty? Koledzy i koleżanki naśmiewali się z ciebie przez cały następny miesiąc? <laughs> Chyba nie. Wykonajmy wspólnie prosty eksperyment myślowy. Dostajesz codziennie dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Twoim zadaniem jest je mądrze zainwestować w projekty, które przyniosą jak największy zwrot z inwestycji. Tymczasem, jak się okazuje, dziewięć na dziesięć wybranych przez ciebie inicjatyw nigdy nie dochodzi do skutku. A ta dziesiąta też nie daje spektakularnych wyników. Byłbyś zadowolony z takiego wykorzystania kapitału? Raczej nie. Być może uznałbyś, że to straszne marnotrawstwo, że trzeba z większą starannością podejmować decyzje, w co zainwestujesz. dziewięćset sześćdziesiąt złotych symbolizuje w tym eksperymencie dziewięćset sześćdziesiąt minut. To szesnaście godzin, które codziennie masz do dyspozycji. Tyle pozostaje Ci w ciągu dnia, gdy odliczymy czas na osiem godzin snu. Nie warto przeznaczać nawet jednej minuty na zamartwianie się rzeczami, które prawdopodobnie nigdy się nie wydarzą. Czas jest walutą dużo cenniejszą niż pieniądze. Jeśli masz łeb na karku, zawsze znajdziesz sposób, by zarobić więcej pieniędzy. Straconego czasu nigdy już nie odzyskasz. Dlatego tak ważne jest, by dobrze z niego korzystać. Czy to oznacza, że stoicy zalecają beztroskę i nieprzejmowanie się niczym? Wręcz przeciwnie. Stale wykonują ćwiczenie premeditatio malorum, by przewidywać potencjalne zagrożenia i zawczasu na spokojnie stworzyć plan działania, gdy wystąpią. Przygotowują się na ich wystąpienie i gdy faktycznie nadejdą, nie są zaskoczeni i wiedzą, co robić. To jest właśnie kluczowa różnica pomiędzy zamartwianiem się a analizą ryzyka i przygotowaniem. Pierwsze zabiera ci czas, energię i powoduje gorsze samopoczucie. To fatalny sposób wykorzystywania tak cennego zasobu jak twój czas. Z kolei stoicki sposób myślenia o przyszłości jest dobrą inwestycją. Wykonujesz realne działania, które ci pomogą. Dają ci poczucie spokoju, gdy myślisz o jutrze, a także pozwalają postępować racjonalnie, gdy zagrożenie wystąpi. Zamień zamartwianie na przygotowanie, a zyskasz na tym podwójnie. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Po więcej wartościowych stoickich materiałów zapraszam na stronę od laika do stoika kropka p l. W następnym odcinku zajmiemy się modlitwą Marka Aureliusza. Do usłyszenia. Żegna się Andrzej Bernardyn.